Upijanie się do nieprzytomności, akty seksualne w transmisjach na żywo, bójka pijanych bezdomnych i wiele innych patologicznych zachowań. Zero granic, zero godności, zero reakcji, zero szacunku. I to wszystko na żywo.
Ola, a wiesz, gdzie jesteś? A wiesz, co się działo?
Nie. Naćpana. Ale braliście coś serio czy nie?
Ej, czekaj, bo mój ojciec do mnie dzwoni. Halo, ojciec, co tam?
Słuchaj, co ty Wszyscy są na Twitterze, co ty Co ty wzięłaś? Zaraz tam policja przyjedzie.
No bo o chuj ci chodzi w ogóle?
Na Racławicką. Całujesz się publicznie, co ty
I to wszystko przed tysiącami ludzi, którzy śmieją się, wpłacają na to pieniądze, tym samym napędzają tą lawinę patologicznego zachowania w sieci. A on rośnie, robi dużą kasę, jest gwiazdą, ma fanów,
Dobra, pokażę wam dosyć ciekawą rzecz. Podobne materiały były wypuszczane, na przykład jak był Daniel Magical, nie? Później były federacje, Daniel Magical walczył w tych federacjach, później Super Express był sponsorem tych federacji. <laughs> I tak samo, i teraz I am gay. <laughs> I na przykład, nie wiem, Polsat skrytykuje też i później dadzą studio, żeby AJMG walczył tam. I to się tak kręci.
fame, status króla patologii. ajemge1, koleś, który zbudował karierę na upadlaniu innych ludzi, na dramach, wódzie, seksie i cierpieniu i zarabia na tym grube tysiące.
Ta jest ładna w nie? Ona jest ładna w A co byś chciała porobić? Nie pytaj nigdy dziewczyny o to, co ona by chciała porobić, stary.
Że nikt tego nie zatrzymał, nie są wyciągane żadne konsekwencje. Ten koleś dalej przekracza granice i z dnia na dzień przekracza je jeszcze bardziej. Streamując to, daje ludziom rozrywkę. Dla mnie to nie jest content, to jest żenada. Ale zanim pójdziemy dalej, muszę wam wyjaśnić, kim on w ogóle jest. ajemge1, a właściwie Jakub Wtykło, bo to nie jest jakiś anonimowy gość z internetu, to popularny polski streamer, aktualnie działa głównie na Kicku, wcześniej działał na Twitchu, gdzie dostał bana. Ma dziesiątki tysięcy obserwujących, jego transmisję na żywo ogląda ponad kilkanaście do kilkadziesięciu tysięcy osób jednocześnie. ajemge1 zbudował swoją pozycję na Patostreamie 2.0, na nieustannym przekraczaniu granic, na dramach, alkoholu, na gości, wyzwiskach, seksie i ludziach z problemami, psychicznie wystawionymi na pożarcie czatu. Słuchajcie, gość stworzył format, w którym zamiast prowadzić rozmowę, zaprasza dziewczyny, które bardzo często są młode, kruche emocjonalnie i łasę na atencję. Streamy toczą się wokół picia, całowania się, rozbierania, insynuacji seksualnych, żartów, które w rzeczywistości są formą upadlania. I to wszystko pod wpływem alkoholu. Upijanie się do nieprzytomności, spanie z przepicia na stream. Zastanówcie się nad tym, co robicie. Nie o to chodzi, żeby
No dobra, jakby z jednej strony okej, krytyka AJMG, ale czy też będzie krytyka tych dziewczyn, że w imię sławy i popularności robią takie rzeczy na streamie?
Bo nie są zmuszane, nie? A mamy jednak, każdy ma takie same prawa w Polsce. I to nie jest, że one są ubezwłasnowolnione. Czy też będzie w tym materiale krytyka tych dziewczyn?
Na 5 minut zyskać swoją sławę. Internet nie zapomina. Wszystkie wasze zachowania będą w internecie, zostaną. Wejdźcie sobie na Twittera. Wszyscy o tym człowieku wiedzą z Twittera. Nawet jak te osoby nie oglądają go na Twitchu, to wszyscy wycinają te rzeczy na Twittera, co jeszcze bardziej napędza go i napędza te dziewczyny, żeby te streamy były coraz bardziej patologiczniejsze i żeby dostarczały coraz bardziej wulgarnego kontentu. Niestety, mamy taką manię, takie jest nasze społeczeństwo, że im kontent jest bardziej zboczony, patologiczny, kontrowersyjny, tym ludzie bardziej go chętniej oglądają i generuje większe wyświetlenia. Ale nie o to w tym wszystkim powinno chodzić.
Ci napluć do ryja.
A jesteś ja.
O tej.
Nie odzwonisz?
Mam przesrane.
Serio?
No.
To niedobrze.
A wiecie, że nikt mnie nie kocha? Jestem jebanym k***iskiem, nikt mnie nie kocha.
Dzięki, sensei.
Nikt mnie nie kocha, jestem jebanym szonem.
10 złotych.
Ogląda się to świetnie, jeśli nie masz ani krzty empatii, bo algorytmy to kochają, komentarze się sypią, donaty lecą, AMG1 rośnie kosztem tych, których pokazuje. I trzeba powiedzieć jasno, jego kariera to nie jest przypadek. To efekt świadomego żerowania na słabych i pogubionych ludziach, a granica została przekroczona już dawno. To nie jest żadna forma rozrywki, to nie jest kontrowersyjny content, to jest patologia.
800.
Czy 800 złotych?
Człowiek, który buduje swoją popularność na ludzkim upadku, na emocjonalnie rozbitych dziewczynach, które za kilka donate'ów są gotowe zrobić wszystko, wszystko na wizji. I żeby było jasne, to nie jest tylko w stronę AMG1, to jest w stronę tych dziewczyn, które tam przychodzą. Dziewczyny, naprawdę, szanujcie się.
Widzicie, jednak powiedział też o dziewczynach.
Patologicznych streamów jest więcej, ale totalna
<laughs> Co on tu szuka?
jest tylko w stronę AMG1, to jest w stronę tych dziewczyn, które tam przychodzą. Dziewczyny, naprawdę, szanujcie się.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Dzięki, Kicek.
Patologicznych streamów jest więcej, ale totalna afera wybuchła po streamie 14 czerwca 2025 roku, gdzie kompletnie pijana dziewczyna Olga, chwiejna, zapłakana, w pewnym momencie po wpłacie 500 zł od widza dochodzi do czynności seksualnej.
Dawaj pod stół. 500 złotych.
A wyślesz mi 500 złotych? Tak szczerze pytam.
No muszę.
Musisz?
No.
Dobra, to dawaj.
Kamera ustawiona podczas streamu było tak, że nie było widać, co robi i co się dzieje, ale ludzie to widzieli. Ona nie reaguje. Policja pojawiła się później. Stream trwa, widzowie
W jakim sensie, że ludzie to widzieli?
komentują, oglądają i wpłacają jeszcze więcej kasy, żeby się jeszcze więcej działo. I teraz, żeby była jasność, to nie był wyjątek. To regularny content. Dziewczyny zdejmujące bluzki, insynuacje seksu, picie alkoholu do utraty przytomności. Kontakt z rzeczywistością zostaje
Czemu prawo tego nie... Prawo w Polsce nie istnieje. Instytucje nie istnieją. Jakoś to wszystko działa tylko wtedy, kiedy jest interes.
Po tym materiale też się nic nie zmieni. To by musiały wejść jakieś odgórne rzeczy. Im więcej będzie się o tym gadało, im więcej będzie się to potępiało, tym większe zasięgi będzie miała ta osoba. Tak to wygląda, ja się już tego nauczyłem. Ale mogłoby to być ciekawe dopełnienie, gdyby na przykład, bo Super Express chyba dalej jest sponsorem, ale nie wiem, ale chyba jest sponsorem i jakby ajemge był ogłoszony teraz w Fejmie. To by było fajne takie zapętlenie.
Totalnie zatracony. Sam streamer pijany, ledwo mówiący, ale wciąż online, wciąż zbierający donaty. Nieprzytomność, płacz, trauma. Wszystko na transmisji na żywo. Publicznie. Dla śmiechu, dla atencji, dla pieniędzy. Wracając do wcześniej wymienionej Olgi. Do Olgi podczas transmisji na żywo zadzwonił jej ojciec, który potępił jej zachowanie i natychmiast kazał przestać.
Ej, czekaj, bo mój ojciec do mnie dzwoni. Halo, ojciec, co tam?
Słuchaj, co ty odpierdalasz?
Olga w prześmieszny sposób, jak już wcześniej widzieliście, wyzwała swojego ojca i się rozłączyła. Natomiast refleksje doszły dopiero po fakcie. Zaczęła płakać, zaczęła tego żałować. Olga po ostatnich wydarzeniach zasłynęła jako dziewczyna od wchodzenia pod biurko. Wczoraj zgodnie z zapowiedziami wróciła na stream. I żeby tego było mało, niby żałuje, po jej reakcji nie do końca można odczuć, że żałuje, co się stało, dlatego że tam wróciła. Moim zdaniem to jest totalny brak szacunku do siebie, jak i swojej osoby. To, że streama można usunąć, to jedno, ale to, że cały Twitter jest zawalony w te wycinki, to drugie. To nie zniknie, to się będzie napędzało. Jeśli Olga będzie cały czas chciała być wśród atencji ludzi, to będzie. Swoim zachowaniem po ostatnich dwóch transmisjach na żywo to się na pewno prędko nie zmieni. I teraz się zastanów, dziewczyno, jak pójdziesz w przyszłość? Jak znajdziesz pracę? Co powiesz potencjalnie za kilka lat swoim dzieciom? Jak znajdziesz męża? Chcesz być drugą Martą Linkiewicz?
Mamo, ja się dobrze czuję. Dobrze, przepraszam. Dobrze, przepraszam, pa.
Co mama powiedziała?
Że jestem
Serio tak powiedziała?
No, że jestem.
Własna mama to nie fajnie.
No.
Przejebane.
Dziewczyny, serio, zastanówcie się, co wy robicie. Ja wiem, że jesteście młode, że chcecie być widoczne, że lajki, fame, to was kręci, ale internet nie zapomina. To, co dziś wydaje się zabawą, za kilka lat będzie twoim największym wstydem. Te klipy zostaną zawsze i wrócą. W pracy, w szkole, w rodzinie. Może w dniu, w którym tobie będzie naprawdę źle. I zamiast pomocy dostaniesz to, prosto w twarz. Obejrzyjcie się, zanim będzie za późno.
Dobrze, że akurat rozmawialiśmy o ćpaniu.
O, a to nie wiem, koleżanka doświadczona? Co?
No nie wiem, jakby tak zasugerował.
Nie gadam o takich rzeczach.
Ale nie oszukujmy się, one nie są jedynymi winne. Ja się teraz pytam, gdzie są rodzice? Okej, wiem, że mają więcej niż 18 lat, ale oglądanie swojej córki, która robi dobrze na żywo, to upokorzenie całej rodziny i jeszcze takie teksty do ojca, który dzwoni do córki. Gdzie wy rodzice jesteście, kiedy córka siedzi w pokoju i robi takie rzeczy na żywo przed tysiącami ludzi? Jeśli pozwalacie, żeby wasze dziecko brało udział w czymś takim, to nie tylko zawiedliście jako opiekunowie. Wy jesteście częścią tej patologii i jeśli nie reagujecie, to współodpowiadacie. Kropka. Zaprosiłem do rozmowy prawniczkę, panią Agnieszkę Bogusławską i zapytałem ją wprost, czy to, co się wydarzyło na streamie AMG1 może skutkować odpowiedzialnością karną, tak jak na przykład w przypadku Kawiaka? Czy streamer może zostać pociągnięty do odpowiedzialności za to, co transmituje? Gdzie kończy się kontrowersyjny content, a zaczyna przestępstwo? Czy rodzice dziewczyn mogą odpowiedzieć prawnie za brak reakcji? I czy platformy takie jak Twitch, Kick, YouTube, które umożliwiają ten proceder, też mogą zostać pociągnięte do odpowiedzialności? Mam nadzieję, że te pytania wszystko Wam wyjaśnią. To ja mam pytanie, które na pewno interesuje wszystkich najbardziej. Czy ten człowiek może zostać pociągnięty do odpowiedzialności karnej?
W kontekście tego twórcy nie możemy jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, bowiem nie znamy szerszego kontekstu, to znaczy nie wiemy, znaczy wiemy, w jakim wieku była dziewczyna, która brała udział w tej transmisji, ale nie wiemy, czy pozostawała pod wpływem alkoholu czy innych środków odurzających, czy samodzielnie wprowadziła się w ten stan, czy cierpiała na jakieś zaburzenia funkcji poznawczych i czy w ogóle miała wiedzę na temat tego, że bierze udział w nagraniu live. Aczkolwiek cierpiała na jakieś zaburzenia funkcji poznawczych i czy w ogóle miała wiedzę na temat tego, że bierze udział w nagraniu live. Aczkolwiek przepisy karne przewidują i odpowiedzialność karną za patostreamy. Moglibyśmy rozważać, może nie w kontekście tego akurat konkretnego twórcy, ale możemy rozważać odpowiedzialność za nawoływanie do przestępstwa, propagowanie treści nawołujących do nienawiści. Możemy rozważać odpowiedzialność za publiczne znieważenie grupy ludności lub osób z uwagi na ich przynależność narodową, etniczną, rasową lub wyznaniową. Możemy rozważać odpowiedzialność karną za znieważenie czy naruszenie nietykalności cielesnej, dyskryminację oraz przemoc psychiczną, znęcanie się psychiczne i fizyczne.
Uporczywe nękanie, czy też utrwalanie wizerunku nagiej osoby lub osoby w trakcie czynności seksualnej przy użyciu w tym celu wobec niej przemocy, groźby bezprawnej lub podstępu, a następnie rozpowszechnianie bez jej zgody jej nagiego wizerunku lub jej wizerunku w trakcie czynności seksualnej.
Ale tutaj, jak rozumiem, to zgłoszenie by musiało pójść ze strony jednej z tych dziewczyn albo jej rodziców, tak? No bo to jakby samo z siebie się nie może wydarzyć.
Na pewno samo z siebie się nie wydarzy, ktoś musiałby złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa.
I tutaj jeszcze mam pytanie a propos tych platform, które propagują to, no bo pozwalają jakby na to, to możemy też gdzieś powiedzieć, że pomagają w upublicznieniu tego. Czy im coś grozi, jakaś odpowiedzialność karna?
Na gruncie przepisów obowiązujących platformom, które
Z uwagi na wysoką szkodliwość, którą nacechowane są treści AJEMGE1, apeluję do rządu Krzysztofa Gawkowskiego i Adama Bodnara o natychmiastową interwencję, bo przypadków poniżej uwłaszczeń wobec osób trzecich może być znacznie więcej. Ten człowiek zdecydowanie za długo ma swoją działalność w internecie.
Co by tu robić, kurwa? Chyba po prostu będę biegał. Będę sobie rano wstawał, jechał do lasu i biegł. <laughs> I to ile. Wiem, ekspert, wiem, ale ja już w media nie wierzę, nie? <laughs> Wiesz, właśnie jak... Przestałem słuchać tego materiału, jak ta ekspertka mówiła, nie wiadomo, czy ta dziewczyna wiedziała o tym, że była na żywo. <laughs> To jakby przestałem jej słuchać. <laughs> Sobie czytałem wykop, nie?